Kto marnuje czas na biesiadach, pijatykach, jak ewangeliczny bogacz, grzeszy przeciw piątemu przykazaniu i może być za to potępiony. Ze sposobu użycia zdrowia i sił swoich oraz z każdej chwili czasu zda człowiek rachunek na sądzie Bożym. Najcięższy grzech, kto jak najciężej grzeszy, kto jak Judasz Iskariota pozbawia się życia samobójstwem. Szkodzi sobie na zdrowiu, kto je za wiele albo spożywa to, co niezdrowe, pije trunki wcześnie lub nadmiernie pali tytoń, używa narkotyków, niepotrzebnie się zaziębia czy prowadzi w ogóle niehigieniczny tryb życia. Tym bardziej grzeszy, kto niepotrzebnie naraża swoje życie na niebezpieczeństwo śmierci, na przykład przez utonięcie. Natomiast samobójca grzeszy ciężko wobec Pana Boga, bo wdziera się samowolnie w prawo Boże do życia ludzkiego, a Bóg dał nam życie, więc życie nasze jest własnością Pana Boga i On nim dysponuje i ma prawo je odebrać. Natomiast samobójca obraża Boga buntowaniem się przeciwko woli Bożej w rzeczy ważnej, bo Pan Bóg zakazuje się zabijać. Samobójca działa również przeciw naturze własnej, bo natura pobudza do jestestwa, do szanowania swojego życia. Człowiek jakby z natury swojej chce żyć i swojego życia bronić. Grzeszy on przeciw duszy własnej, bo ją naraża na wieczne potępienie. Grzeszy przeciw swojej rodzinie, bo ją przyprawia o wstyd i zmartwienie, a jeżeli pracował na jej utrzymanie, to samobójstwem swoim wtrąca rodzinę w niezasłużoną nędzę. Grzeszy wreszcie przeciw ojczyźnie, bo za wychowanie swoje i korzystanie z urządzeń społecznych powinien odwdzięczyć się ojczyźnie wierną służbą, a uniemożliwia to poprzez samobójstwo. I aby odwieść od samobójstwa prawo kościelne, to oczywiście w prawie kanonicznym z 1917 roku, to z 83 nic o tym nie wspomina, zarządza takie słowa. Samobójcy w razie śmierci mają być pozbawieni pogrzebu kościelnego. W razie wyzdrowienia nie mogą asystować przy prawnych aktach kościelnych, jak chrzty, śluby. Kara kościelna oczywiście, to już poza tym cytatem, spada wówczas, gdy wina była niewątpliwie świadoma i dobrowolna, a winowajca nie żałował za swój grzech, chociaż przez jakiś czas żył jeszcze i miał przytomność umysłu.
Jeżeli jednak powodem był obłęd, silne zdenerwowanie i tym podobne, kara odpadnie, bo Kościół uważa wówczas samobójstwo za niezawinione nieszczęście. Gdy samobójca po zamachu wyspowiadał się ze skruchą i otrzymał rozgrzeszenie, będzie miał pogrzeb chrześcijański, ale skromny. Oczywiście we współczesnych, w posoborowych strukturach to raczej nikt w ogóle się nie zastanawia, czy był obłęd, czy nie było obłędu, jakie były tam powody. Jest pogrzeb, to jest pogrzeb i tyle. Przykazanie to obejmuje również obowiązki względem życia i zdrowia bliźniego. Gdy Kain z zazdrości zabił rodzonego brata Abla, Bóg rzekł do niego: głos krwi brata twego woła do mnie z ziemi, i ukarał Kaina. Rozmyślne zabójstwo jest więc grzechem wołającym o pomstę do nieba. Wyrządza ono bliźniemu krzywdę wielką, niemożliwą do naprawienia. Zabójca może i powinien wynagrodzić rodzinie zamordowanego i ojczyźnie szkodę, jaka z zabójstwa wynikła, ale i to nie zawsze zdoła uczynić w całej pełni zadośćuczynić, a życia pokrzywdzonego już nie przywróci. A cóż dopiero, jeżeli zabity był w grzechu śmiertelnym i nie miał czasu na pokutę. Co może człowieka popchnąć do tak wielkiej zbrodni? Kaina pobudziła zazdrość, innych popycha gwałtowne uniesienie się gniewem, jeszcze innych czyni mordercami nienawiść, chciwość, pijaństwo. I mniejszą winą jest oczywiście przypadkowe skaleczenie lub nawet zabicie bliźniego, a winny powinien i w tym razie naprawić krzywdę rodzinie i ratować duszę zabitego albo leczyć zranionego. To może na przykład tyczyć się jakiegoś wypadku samochodowego. Rząd państwowy natomiast, jakąkolwiek miałby formę, ściga i karze zabójców przez sądy, bo gdyby nawet takie zbrodnie uchodziły bezkarnie, społeczeństwo nie mogłoby się ostać. Jeżeli zbrodnie popełniło się w warunkach świadczących o zdziczeniu moralnym zbrodniarza lub jeżeli ktoś dopuszczał się zabójstw niejednokrotnie, sąd uznaje winnych za niepoprawnych, niebezpiecznych, a ustawy mogą karać ich śmiercią lub dożywotnim więzieniem. W ten sposób społeczeństwo broni się przed zamachami na swoje istnienie, bo surowa kara odstrasza innych od zbrodni. Stąd też etyka aprobuje w tym wypadku karę śmierci, bo życie mordercy nie może być wyżej cenione niż życie zamordowanego niewinnie, a z drugiej strony tylko tak surowe kary są w stanie Oddziaływać zastraszająco. To chociażby jest też ważne, że w bardzo wielu przypadkach właśnie ci, którzy byli tej karze śmierci poddawani, jednak przed wykonaniem wyroku wyrażali żal i skruchę za swoje grzechy, co jednak w przypadku chociażby tych wyroków dożywotnich niekoniecznie ma miejsce. Więc ma to też taki charakter naprawczy, jeśli chodzi o ich duszę, bo jednak no, skoro w ostatnich chwilach życia wyrażają żal za grzechy, no to jest jakaś szansa na ich zbawienie. Wina jednak musi być niewątpliwie stwierdzona przewodem sądowym i święty Tomasz z Akwinu pisze o tym coś takiego. Dla zdrowia ciała wolno odciąć członek gnijący lub zakażony. Podobnie, jeśli jakaś osoba jest niebezpieczna dla społeczeństwa, wolno ją stracić, aby ocalić dobro społeczne. Oczywiście tak się zdarzało, że niektórzy monarchowie dawniej na przykład nie zatwierdzali nigdy kary śmierci, jeżeli wyrok zapadał jedynie na podstawie poszlak, a obwiniony stale się zapierał winy. I czasami też i z latami okazywało się, że istotnie zbrodnię popełniał ktoś inny, więc na pewno chodzi tutaj o rzetelność tego wyroku, ale na pewno sama w sobie kara śmierci jest czymś dopuszczalnym. Nawet prywatnemu człowiekowi, no to mówimy o tym, co ewentualnie państwo może wymierzyć jako władza. Nawet prywatnemu człowiekowi wolno zranić, a nawet zabić bliźniego w koniecznej obronie własnej, ale też z zachowaniem pewnych warunków. Musi być pewnym, że napastnik chce go obrabować lub ciężko znieważyć, przy czym dobyć broni i gotów jest zabić. Tylko wówczas bowiem prawo do życia napadniętego przeważa nad prawem życia napastnika. Napadnięty bowiem broni się wszczęciem alarmu lub ucieczką, o ile jest możliwe fizycznie i moralnie, a dopiero w ostateczności może użyć broni. Powinien jednak starać się napastników unieszkodliwić, na przykład raniąc go w prawą rękę. Zabić może tylko w konieczności, kto od razu zastrzeli na przykład złodzieja nocnego, którego mógł odstraszyć krzykiem, ślepym strzałem lub w inny sposób, dopuszcza się zbrodni, chociaż w okolicznościach łagodzących, bo wówczas nie stało jeszcze życie przeciwko życiu. Ze względu na okoliczności sąd uwolni nieraz napadniętego od winy zabójstwa, ale sumienie będzie mu nieustannie wyrzucało, że niepotrzebnie zgładził człowieka. Natomiast w takim wypadku, kiedy to było rzeczywiście uzasadnione i człowiek został zabity, to faktycznie jakby od strony takiej formalnej, znaczy od strony takiej materialnej grzech tu jest popełniony, ale materialnie go po prostu nie ma. Podobnie państwo może się bronić przed najazdem nieusprawiedliwionym, a czyni to prowadząc wojnę. Obywatele mają obowiązek służyć państwu w słusznej obronie ojczyzny, czyli jedynie w wojnie sprawiedliwej, przy czym narażają życie własne i starają się zabijać nieprzyjaciół. Nie wolno natomiast brać udziału w wojnie napastniczej, niesprawiedliwej. Jak jednostka, tak i państwo powinno w rozprawie orężnej zachować umiarkowanie. Przede wszystkim nie powinno się spokojnej ludności cywilnej bombardować, rozstrzeliwać, głodzić, ani ograbiać z majątku, bo wojnę prowadzi wojsko z wojskiem, a nie z ludnością bezbronną, złożoną przeważnie ze starców, kobiet i dzieci. W tym miejscu należy wspomnieć też i skoro mówimy właśnie o przykazaniu nie zabijaj, to też i należy wspomnieć o aborcji. Chociaż zasadniczo to wszystko, co było powiedziane o zabójstwie, to się do tego tyczy. Tak jak w poprzednich przypadkach było. Tylko że no tutaj to jakby bezwzględnie dzieje się na człowieku niewinnym. Natomiast to, co ewentualnie jest do dodania, to jeszcze to, że papież Sykstus V nazywa aborcję ohydną zbrodnią, ponieważ jej ofiary są jako pozbawione chrztu, wyłączone są od wizji uszczęśliwiającej, a więc ci, którzy tej zbrodni się dopuszczają, to jeszcze jakby no, te dzieci pozbawiają tego, że będą Pana Boga oglądały, więc to jest no, tym większa jeszcze zbrodnia. I powiedzieć w tym wypadku musimy również o szkodzeniu na duszy, bo tego również się tyczy to przykazanie. Był czas, że Grecy przymuszali Żydów do porzucenia religii żydowskiej i na znak odstępstwa mieli Żydzi jeść mięso wieprzowe, zakazane w Starym Przymierzu. I stary Eleazar miał wpływowych przyjaciół między Grekami. Przyjaciele ci postarali się o to, żeby Eleazarowi zamiast wieprzowego dano do zjedzenia mięso wołowe, dozwolone Żydom, a miano zapisać, że Eleazar zjadł mięso wieprzowe. Starzec nie zgodził się na to, ale powiedział: w moich latach zmyślać nie przystoi. Wielu młodszych mogłyby mniemać, że Eleazar, mając 90 lat, przeszedł do cudzoziemców, gotowi się pobudzić do złego. I wolał ów starzec ponieść śmierć, to mu groziło, aniżeli zgorszyć drugich pozorem występku.
I im mniejsze są dzieci, tym łatwiej oczywiście zgorszeniu ulegają, bo ślepo ufają starszym, ale też starsi zdadzą ciężki rachunek przed Bogiem za ich zgorszenie. Pan Jezus ostrzega, że kto by zgorszył jednego z tych małych, którzy we mnie wierzą, lepiej by było, aby zawieszono kamień młyński u szyi jego i zatopiono go w głębokościach morskich. Biada człowiekowi, przez którego zgorszenie przychodzi. Gorszyciel ma udział w grzechu cudzym. Gdy pobudził kogoś do małego grzechu, ma za to grzech mały, gdy jednak pobudził go do grzechu wielkiego, ma grzech śmiertelny, a nawet ma tyle grzechów śmiertelnych, ile osób zgorszył. Zwykle zgorszony nie poprzestaje na jednym grzechu, ale popełnia też cały szereg wykroczeń i gorszy zarazem całe swoje otoczenie albo jego większość. Odpowiedzialność za ten łańcuch zgorszeń spada na gorszyciela i doświadczenie uczy, że najwięcej ludzi właśnie psuje się wskutek zgorszeń. Święty Paweł tak dalece lęka się dać zgorszenie, że oświadcza w pierwszym liście do Koryntian: jeśli pokarm gorszy brata mego, nie będę jadł mięsa na wieki, abym brata mego nie zgorszył. Gorszyciel, można by rzec, jest apostołem szatana, bo usiłuje on udaremnić względem pewnej duszy owoce odkupienia dokonanego przez Chrystusa Pana. I rodzaje zgorszenia są przeróżne i zwiemy je grzechami cudzymi. I są to radzić do grzechu, nakazywać podwładnym grzeszyć, zezwalać na grzech cudzy, pobudzać innych do grzechu, pochwalać grzech cudzy, milczeć na grzech cudzy, grzechów nie karać, pomagać drugim grzeszyć i uniewinniać grzech cudzy. Ponadto gorszy się drugich rozmowami nieskromnymi lub bezbożnymi, nieprzyzwoitym strojem, książkami, obrazami niemoralnymi. Możemy współcześnie dodać do tego również internet. Są to zgorszenia rozmyślne i dobrowolne, a któż zliczy też i te niezamierzone, na które może człowiek nie zwraca uwagi. Nie dość jest bowiem ostrzec kogoś, że pewien czyn jest niemoralny, ale trzeba mu podsuwać środki, które ułatwią poprawę, a przede wszystkim wiele się za niego modlić i często dawać jałmużnę na jego intencje. Dość wiele mamy własnych grzechów, że nie ma co tutaj jeszcze ściągać odpowiedzialności na siebie za grzechy cudze. I tym przykazaniem piątym jest też, jak pisze kardynał Gaspari, zabronione również prywatna zemsta. Tu katechizmy wszystkie szeroko jeszcze omawiają takie zagadnienie pojedynków, ale no raczej już aż tak to nie jest może popularne, więc my nie będziemy tego, żeby nie przedłużać, omawiać. Jeżeli kogoś to bardzo interesuje, to polecam sobie przeczytać, szczególnie w apologetycznym katechizmie katolickim jest tam troszeczkę na ten temat napisane, jeśli kogoś to interesuje, ale jeśli nie, to nie straci, bo to tak już może aż tak dzisiaj się nie dzieje. Ale oprócz tego chodzi tutaj również o gniew, nienawiść, zazdrość, kłótnie, obelgi. Na przykład zobaczmy, że takim też i grzechem przeciwko piątemu przykazaniu może być na przykład oszczerstwo na kogoś rzucone, gdzie komuś odbieramy dobrą sławę i może to też doprowadzić do czyjegoś na przykład jakiegoś załamania, do rozpaczy i no, też może ktoś przez coś takiego bardzo podupaść na zdrowiu. Więc no, to też jest jakaś forma zabijania. Tutaj musimy naprawdę pamiętać, że słowem można nieraz wyrządzić jeszcze większą szkodę niż uczynkiem. I to też jest coś niezwykle ważnego, na co trzeba zwracać uwagę. Jeśli chodzi o przykazanie piąte, to tyle. Po katechezie.